Czarodziej skrzypiec, genialny wirtuoz i wspaniały gawędziarz. Kim był człowiek, którego barwny życiorys z powodzeniem posłużyłby za scenariusz co najmniej kilku filmów, także tych przygodowych? Jego historia rozpoczyna się w Lublinie. To właśnie tam, dziesiątego lipca tysiąc osiemset trzydziestego piątego roku, w staromiejskiej kamienicy w Rynku pod numerem siedemnaście przyszedł na świat Henryk Wieniawski. Tata Henia, Tadeusz, był lekarzem i wielkim patriotą.
Hmm. Hmm.
Jako medyk brał udział w powstaniu listopadowym tysiąc osiemset trzydziestego roku. Mama chłopca, Regina, była siostrą znanego pianisty Edwarda Wolfa. Jako wykształcona pianistka wprowadziła małego Henia w świat muzyki. Sama też dawała lekcje gry na fortepianie i prowadziła muzyczny salon, w którym gościła artystów nie tylko z Warszawy, ale i ze zagranicy. Jednak otoczonego różnymi dźwiękami Henia wcale nie zaciekawił fortepian mamy. Chcę grać na skrzypcach! Cóż było począć? Będą więc skrzypce.